Witamy Was w kolejnym odcinku z naszej podróży poślubnej przez Gruzję. Dziś odwiedzamy Dżewachetię, południowy region Gruzji rozciągający się na rozległym płaskowyżu przy granicy z Armenią. Większość turystów przyjeżdża tu z powodu Wardzii, chyba najpiękniejszego skalnego miasta Gruzji. Ale nie tylko to dziś Wam pokażemy. Odwiedzimy gruzińskie baseny termalne, których w okolicy jest mnóstwo. Całkiem przypadkiem wejdziemy do cerkwi wykutej w skale i zaprzyjaźnimy się z psem pasterskim.
Weź, Dawid. U, u, upitoli ci łapsko.
Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj e, opuszczamy Tbilisi i no, stwierdziliśmy, że podróż poślubna, więc sobie zaznamy troszeczkę luksusu. Wynajmujemy samochód i jedziemy sobie do Dżewachetii, czyli do rejonu zwanego Małym Kaukazem. Właściwie tam przebiega pasmo Małego Kaukazu. Zobaczymy sobie skalne miasta w Wardzii i pojedziemy też w kilka troszeczkę mniej oczywistych miejsc. W drodze do Wardzii zrobiliśmy sobie taki krótki przystanek w Borjomi, no bo przejeżdżamy przez tą miejscowość, czyli przez słynne gruzińskie uzdrowisko, bo chyba każdy z Was zna wodę Borjomi. No i jesteśmy właśnie u jej źródła. I to wszystko bardzo fajnie, fajnie ogarnięte, no bo panie napełniają e, butelki i kubki, które damy. No i Kasia teraz właśnie dokona tego i potem sprawdzi i pewnie się trochę skrzywi, jak <laughs> spróbuje wody. A, Siba.
No tak, mieliśmy kupioną wodę ze sklepu i teraz próbujemy ze źródełka. O, yy, śmierdzi przeokrutnie.
Bąkiem.
Jest ciepła, obrzydliwa, ale podobno zdrowa.
Mi smakuje. Także ja się nie zgadzam, nie słuchajcie jej.
To chcesz? Oddam ci.
No i wszędzie przed Parkiem Zdrojowym można sobie kupić mniejsze i większe butelki plastikowe, żeby napełnić zdrowotnej wody.
Masakra, naprawdę, żeby kupować plastik, prawda? Jakby nie było no. można przynieść swoich butelek.
Gruzja to co innego, tutaj wszystko pakują w plastikowe siatki, wszystko ten...
Tak, właśnie y, to jest tak, że jeżeli coś kupujemy, to pani nam y, wkłada dany produkt w torebeczkę po to, żeby tą torebeczkę włożyć w kolejną torebeczkę.
Tak jest.
Mała ciekawostka. Między Borjomi a oddalonym o kilkanaście kilometrów Bakuriani przez cały rok kursuje kolejka wąskotorowa. Tym razem nie starczyło nam czasu. Do celu jeszcze długa droga, a asfalt się szybko skończył. Wspinamy się na przełęcz. Wypowiadając jej nazwę, można sobie połamać język. Po drodze mijamy coraz ładniejsze widoki i starą stację kolejki linowej.
No a teraz jak widać jest tutaj wielka dziura. Nie chciałbym tu wpaść. Wiele nie zostało.
Jadąc do jeziora Tabatskuri, e, na górze mamy kontrolę paszportową. Zaraz może nam się uda dowiedzieć dlaczego. E, ale jest to dosyć ciekawe. Dobrze, że Dawid o tym wiedział.
Tak, bo ja już tutaj kiedyś byłem, słuchajcie, na stopa tędy jechałem i też była taka kontrola. Eee, podejrzewam, że jest to związane z tym, że właśnie Dżewachetię, do której wjeżdżamy w tym momencie, zamieszkuje mniejszość ormiańska. Zapytani panowie, e, policjanci mówią, że jest tutaj gdzieś jakiś obiekt strategiczny. Natomiast jak pytać, jak pytamy jaki, czy to ta przemysł, no bo tutaj wokół, wokół, wokół w ogóle żadnych zabudowań nie ma, no to nie chcą powiedzieć, nie? Więc tak, no, panowie budzą trochę respekt z tymi kałachami, więc nie dopytywałem. Natomiast teraz tutaj Kasia może przez okno pokaże, jakie my tutaj mamy widoki. Generalnie Dżewachetia.
Cel następny? Jezioro Tabatskuri, położone prawie dwa tysiące metrów nad poziomem morza.
Położona na cyplu wieś Tabatskuri jest z trzech stron otoczona wodami zimnego jeziora. Masowa turystyka jeszcze tu nie dotarła, mieszkańcy żyją skromnie i tradycyjnie, zajmując się między innymi wypasem bydła. Здравствуйте. Что делаете здесь? <laughs> Могли бы мы сфотографироваться с вами? Камера у нас есть. Можно? Хотите?
Amiran?
Приятно познакомиться. А меня Давид.
A Dawid to gruzińskie imię, da?
Да, bo my z Polski. Знаете, где Польша? Знаете, и там, там na zachodzie.
Daleko.
Tam, no daleko, trzy tysiące kilometrów. Cóż, inna szerokość geograficzna, inna wieś, inne góry, ale ta sama bieda niestety. Lokalni mieszkańcy Dżewachetię nazywają żartobliwie gruzińską Syberią, ze względu na surowy, kontynentalny klimat. Zimą jest tu sucho i mroźno, latem słońce potrafi naprawdę palić. Przejeżdżamy przez pasmo Małego Kaukazu. W okolicy można dostrzec nieczynne wulkany. Najwyższy z nich, Didi Abuli, ma trzy tysiące trzysta metrów.
Słuchajcie, jesteśmy w małej miejscowości Beżano. Może nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, poza tym, że ja mam naprawdę ciekawe wspomnienia <laughs> z tym miejscem, ponieważ tutaj właśnie jak byłem pierwszy raz w Gruzji z koleżanką Hanią, przy okazji pozdrawiam bardzo serdecznie, spędziliśmy czas u takiego pana Ormianina, który nas zabrał, zaprosił do siebie do domu i no po prostu nas ugościł naprawdę fajnie. I słuchajcie, ten samochód z tyłu z niemieckimi napisami e, wozi ziemniaki do Achalkalaki, do, niedaleko, do, do miasteczka paręnaście kilom-, parędziesiąt kilometrów stąd. I my tym samochodem następnego dnia jechaliśmy właśnie z sąsiadem pana, nas odwiózł do, do Wardzii, tak jakby, bo, bo potem jechaliśmy do Wardzii, teraz też jedziemy do Wardzii, tylko teraz jedziemy właśnie inną furą. Głębokie wąwozy to druga domena Dżewachetii. Do jednego z nich właśnie zmierzamy, by zwiedzić główny punkt dzisiejszego odcinka. Do Wardzii jedziemy od nietypowej strony, bo no, drogą taką wzdłuż granicy tureckiej właściwie. No i w ogóle fajna sprawa, bo przed chwilą mogliśmy się odwdzięczyć za gościnność i dobre serce Gruzinów, bo wzięliśmy pana na stopa i no, w jakiś tam sposób tak jakby znaleźliśmy się z tej drugiej strony i to jest takie fajne, bo pan czekał trzydzieści minut na takiej drodze, gdzie naprawdę prawie nic nie jeździ. No i pan nam, otw- pan nam otworzył. Wow. Da.
W tej wsi spotkaliśmy pasterza, który chętnie otworzył dla nas małą kamienną cerkiew. Całkiem przypadkiem poznaliśmy też niemiecką rodzinę poruszającą się oryginalnym kamperem. I będziemy dzisiaj szukali wspólnej miejscówy do spania.
Dolina, w której leży Vardzia, to głęboki na czterysta metrów zielony wąwóz, kontrastujący z wysuszonym stepem, przez który jechaliśmy cały dzień. Skalne miasto odwiedzimy swoją drogą, ale jest też tutaj kilka innych ciekawych atrakcji, a mianowicie gorące źródła.
No to teraz idziemy na najlepszą według mnie atrakcję. Wziąłeś kluczyki od samochodu? O! Tak, to jest to. To jest to, co kocham.
A jak było wczoraj? Jak tam, Kasia?
Ja jestem zachwycona.
Niestety tego nie widać, ale musicie sobie wyobrazić, co tu się dzieje.
Jestem w zupie.
O Jezu, kocham to.
No i tutaj mamy, mamy rurę wlotową. Naprawdę gorąca woda tutaj leci, aż nie można dotknąć. Jest basen, napełnia się basen. A tam mamy wylot. Tam z tyłu przebieralnia. A tu mamy wylot i woda sobie płynie do potoku. Chodzą słuchy, że niektóre y, gorące źródła są już remontowane. My na razie takich nie znaleźliśmy, natomiast tak tylko słyszeliśmy. Więc cieszymy się, że jeszcze trafiliśmy do takich kultowych, naturalnych, a zarazem, zarazem bardziej autentycznych. Zobaczcie w ogóle, jaka warstwa tego minerału tutaj się zrobiła, kilkucentymetrowa. Chcieliśmy Wam jeszcze jako bonus pokazać drugi budynek basenów termalnych. siedem lat temu byłem w tym miejscu i wszystko to działało. Niestety teraz nie działa ze względu na to, że w ogóle cały kemping nie działa. To miejsce jest dostępne tylko dla popów właśnie z Wardzii, ze skalnego miasta, z tego co udało nam się dowiedzieć. Natomiast wbrew pozorom, tak, właśnie tak, to jest gorące źródło. Zapraszam, kochani. To była przebieralnia.
Tak?
Tak.
Co za cennik?
Nie wiem.
Wow. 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 O, a tam sauna. Jakieś kapcie jeszcze zostały.
A zobacz, tutaj, pamiętam, pan nam pokazywał, że można zrobić prysznic.
Aha.
Siedem lat temu był ten sam korek i nadal to funkcjonuje.
Dobra, Dawid.
Tu teraz powinien być prysznic.
A, i jest. <laughs> Można się okładać witkami. Ale żeby nie zmyliła was jakość yy, tej bani, to tu znajduje się kemping i jakiś guest house, który jest naprawdę bardzo, bardzo przystępny. Jest, wygląda super. I gdyby działał w tym sezonie, to chętnie byśmy tu na pewno zostali.
Vardzia to zdecydowanie najpopularniejsze skalne miasto w regionie, jedno z popularniejszych w Gruzji. No my zazwyczaj staramy się szukać tych atrakcji trochę mniej typowych, natomiast no jest też taka zasada, że jeżeli coś jest mega popularne, to znaczy, że warto tam pójść i warto się przekonać. Zapłaciliśmy piętnaście lari od osoby. Jest to w tym momencie dość dużo jak na atrakcję w Gruzji, natomiast Vardzia zdecydowanie jest tego warta.
Skalne miasto Vardzia to bez wątpienia jeden z największych zabytków w Gruzji, naszym zdaniem najpiękniejszy w swojej kategorii. Na trzynastu kondygnacjach znajduje się prawie trzy tysiące pomieszczeń, wiele z nich jest udostępnionych do zwiedzania. Wydrążone wewnątrz skały miasto mogło nigdy nie zostać odkryte, gdyby nie zawalenie się potężnej ściany skalnej. Po więcej informacji odsyłamy Was do naszego blogowego artykułu, link w opisie.
Tutaj jest taka winda towarowa, yy, która no, ułatwia transport towarów już bezpośrednio do skalnego miasta z drogi. No i wychodzi na to, że któryś pop ma tutaj swój pokój. Są drzwi. No i winda towarowa dojeżdża dokładnie w to miejsce. Tutaj jest koniec. I na górze, no wydaje mi się, że właśnie w tym miejscu jest taka strefa wyłączona z ruchu turystycznego. Zaraz wam pokażę. Jest zakaz wejścia. I tam prawdopodobnie mieszkają popi na stałe. O, właśnie tutaj są kwiatki. No, taka namiastka domu. A tutaj drabinka pewnie do jakiegoś kolejnego pokoju prywatnego. O, tu jest jeszcze jeden. Tylko ten chyba bez okna. Albo to może jakiś składzik. Jak widać, skalne miasto Vardzia to nie tylko dom dla popów, ale także dla ptaszków. Pomimo sporego jak na Gruzję ruchu turystycznego, Vardzię można zwiedzać na własną rękę i zajrzeć w różne zakamarki.
Polecam bardzo, jest to coś naprawdę ciekawego, tak dużego skalnego miasta jeszcze nie było mi dane zobaczyć. I no jest super, bardzo fajnie.
A nam zwiedzanie zajęło około... O Jezu, ale dziura. Około półtorej godziny, dwóch godzin.
Można dłużej, można krócej.
Tak, no nie zwiedziliśmy wszystkich pomieszczeń, natomiast no nie o to nam chodziło. Generalnie klimat yy, miejsca poczuliśmy.
Spore nadzieje wiązaliśmy również z innym, bardziej kameralnym miastem, Vanis Kvabebi, które niestety okazało się zamknięte.
Ze względu na aktywność skał, na to, że...
Weszlibyśmy tutaj, ale niestety pilnuje pan.
No troszeczkę jest to takie dziwne, biorąc pod uwagę, że w basenie może nam się zawalić dach na głowę, a tutaj no ktoś ma problem, że <laughs> możemy wejść, no ale dobra, nie dyskutujemy, nie można to nie można.
W tym wypadku obeszliśmy się smakiem, ale trudno. Szukamy kolejnych ciekawych miejsc. Na mapie wypatrzyliśmy tajemniczo brzmiący męski klasztor, oddalony kilometr od drogi.
A ciekawe, czy to jest tak, że ten mona- monastyr męski tu był, czy jest? Bo tak nie widzę potencjału, no chyba nie siedzą w tych jamach.
Okoliczne góry trochę przypominają nam e, północno-zachodnie rubieże Bułgarii, czyli okolice Beogradczyka. Jeżeli nie wiecie, o czym mówię, no to zapraszam was do filmu z Bułgarii, gdzie odkrywaliśmy właśnie takie nieznane turystycznie miejsca. A tymczasem powoli dochodzimy. Mimo że wygląda to wszystko na całkiem świeże, na takie jakby niedawno wyremontowane, no nikogo tutaj w tym momencie nie ma. Jesteśmy sami.
Słuchajcie, jak tutaj przyszliśmy, byliśmy przekonani, że to jest niemożliwe, że tu są jacyś mnisi, a okazuje się, że są.
Przyszedł pan, y, ubierzemy trochę bardziej Kasię stosownie do miejsca i będziemy zwiedzali.
Się boję, że on się spieprzy na mnie.
Myślę, że już nie pierwszy raz tu idzie.
Mam tu iść?
Idź. Ale chłodno, fajnie.
Okazuje się, że żyje tu tylko jeden mnich, który nas akurat tutaj, którego akurat tutaj zastaliśmy i nas oprowadził. Powiem wam, że on powiedział nam, że mieszka tutaj pięć lat. Kurczę, no w jaskini jakby nie było. I tak sobie myślę, że to kurczę, naprawdę jest jakaś pokuta, skromność i no nie wiem, no taka powinna być służba Boża.
Ciężko jest uwierzyć, naprawdę jesteśmy mega poruszeni tym, co zobaczyliśmy.
Tak, to jest naprawdę tak ubogo. No, no jakoś tak nas chwyciło. Jak jest?
Fajnie.
Uuu, weź to buja. Mam nadzieję, że ty nie doskakujesz.
Dawid, błagam cię, bo ja się boję. A tak w zasadzie to niedobrze mi.
Nowy most. Dwa noclegi, które mieliśmy w Wardzii, spędziliśmy właśnie tutaj na tej polanie przy basenie termalnym. A obok nas rozbiła się niemiecka rodzinka, która wynajęła sobie na trzy tygodnie ułaza. No teraz sobie tak myślimy, że może trochę sfrajerzyliśmy, że wynajęliśmy taką nudną, nowoczesną furę, <laughs> bo na pewno większy fan dla nas i dla mnie oczywiście jako miłośnika poradzieckich samochodów byłoby wzięcie takiej buchanki. Ale może następnym razem. No tutaj oni mieli e, z, też namiot na dachu, e, a z tego co gadaliśmy, cena byłaby właściwie podobna e, jak za tego jeepa, którym teraz jedziemy. Na koniec odwiedzamy ciekawy most nad Kurą.
Kasia jako nasz małżeński głos rozsądku zabroniła mi przejeżdżać wypożyczonym autem <laughs> przez ten most, mimo że jest napisany znak, że dwanaście ton niby tutaj może jechać, no ale jakoś tak nie bardzo, no nie wiem, chyba z wiekiem staję się coraz bardziej strachliwy, ale tak, tak, tak średnio.
No, może gdyby to była nasza Łada.
Z żalem opuszczamy Dżawachetię, kierując się z powrotem do Tbilisi. Jeszcze nie wiemy, jakie atrakcje po drodze nas czekają, ale o tym opowiemy już w następnym odcinku. A wy tymczasem zerknijcie na inne filmy z Gruzji. Do zobaczenia!